Michał, dziś piąte w sezonie, a trzecie z rzędu zwycięstwo i awans na piąte miejsce w tabeli P K O Ekstraklasy. Jakbyś w kilku słowach podsumował ten mecz z Górnikiem.
Myślę, że bardzo fajnie, że wygraliśmy dzisiaj ten mecz i mamy trzecie zwycięstwo pod rząd i możemy piąć się w górę tabeli. A co do meczu, na pewno początek był trochę ciężki. Trochę Górnik nas zepchnął na, na własną połowę i potem strzeliliśmy bramkę i myślę, że to my dyktowaliśmy warunki w tym meczu.
Wreszcie zagraliśmy na zero z tyłu, co dla ciebie jako defensywnego pomocnika też jest na pewno ważne.
Mhm, racja. No fajnie zagrać mecz z tyłu, bo na pewno pracujemy ciężko na to, żeby nie stracić bramki, a, a strzelić coś do bramki rywala.
Kolejny mecz, formacja cztery cztery dwa. Jak ci się właśnie w tym ustawieniu gra? No bo już nie masz dwóch obok siebie kolegów, tylko właśnie jednego Filipe Nascimento.
Na pewno dla mnie i dla Filipe jest dużo więcej biegania w tym, w tym ustawieniu, ale mamy dwie bardzo dobre dziewiątki i myślę, że ta taktyka na tą chwilę się bardzo dobrze sprawdza.
Kolejny raz mecz u siebie, wspaniały doping z trybun. Kolejny raz musimy pochwalić kibiców.
Nie no tak, no kibice nas bardzo niosą i naprawdę dziękujemy, że możemy na nich liczyć w meczach w Radomiu i, i na wyjeździe.
Przed meczem miła uroczystość dla ciebie, dla Leandro. Ty w spotkaniu z Lechią w Gdańsku rozegrałeś setny mecz w barwach Radomiaka. sto meczów to już jest bardzo dużo, także jakbyś mógł podsumować te trzy lata, te ponad trzy lata w barwach klubu z Radomia.
No myślę, że sto meczów zagrać dla Radomiaka to jest naprawdę bar- coś bardzo fajnego. Trzy lata tutaj spędzone. Myślę, że pierwszy rok jak najbardziej udany, od razu awans do pierwszej ligi i potem za drugim razem udało się awansować, ale wydaje mi się, że no, trzy bardzo fajne sezony tutaj w wykonaniu razem z Radomiakiem.
Podkreślali to już dziennikarze na pomeczowej konferencji. Za tobą drugi naprawdę bardzo dobry mecz. Już w Krakowie pokazałeś się z bardzo dobrej strony. Ta twoja forma rośnie i szkoda, że teraz szesnaście dni przerwy.
No na pewno szkoda. W tych dwóch meczach naprawdę dobrze się czułem, ale miejmy nadzieję, że ta przerwa będzie, trochę się odpocznie i jeszcze uda się zagrać jeszcze lepszy mecz niż te dwa ostatnie.
Dzięki. Mhm. Dzięki bardzo.
Dzięki.